Siemaneczko widzowie. Dzisiaj inna forma. Dzisiaj przejrzymy sobie troszkę internety. Wiecie co, bo oglądam ten YouTube, oglądam te filmy i chciałbym też się trochę odnieść do tych nowości. Nie będziecie widzieć tego, co robię. Ja będę patrzył w komputer, żeby się troszkę poposiłkować. Chciałem Wam powiedzieć dzisiaj, jakie będą tematy. Temat numer 1, Loncin X-Wolf 1000. Do Loncinów mam sentyment, więc chciałem troszeczkę o nich opowiedzieć. O cenach, na pewno o cenach chciałbym powiedzieć. To, co było, to, co jest, to, co oferowali, a to, co oferują i to, co te marki zrobiły na naszym polskim rynku ATV. Więc te tematy najbardziej mnie interesują. Powiem Wam, ile ja za co płaciłem kiedyś, ile płacimy za to teraz, co można dołożyć, co można zabrać, odkłada, jak to cenowo wygląda, jaki jest kontrast tego wszystkiego. Więc zaczynamy od tego X-Wolfa 1000 Muda. Powiem Wam, że mi ten quad naprawdę bardzo się podoba. Na moim kanale jest film z X-Wolfem 1000, który naprawdę fajnie ten test przeszedł. Cała otoczka tego quada i takie, można powiedzieć, doświadczenie po tej jeździe, co miałem kilka dni. Nadal do tego quada czuję <clears throat> taki sentyment. Dlaczego X-Wolf 1000 Mod? Uparli się teraz wszyscy na te mudy. Ano dlatego, żeby po pierwsze była konkurencja, bo każdy w to idzie. I powiem Wam, że ten X-Wolf dał bardzo dobrą cenę za tego quada. I od tego zacznę. X-Wolf 1000 Mod 52 tysiące złotych, gdzie kilka lat temu o takim quadzie za takie pieniądze można było sobie pomarzyć. Pamiętajcie, ja zaczynałem od Kymco MX-u 700, gdzie za niego w 2021 roku musiałem zapłacić 43 tysiące złotych. Konkurencją dla Kymco, jak wtedy kupowałem, był jeszcze TGB 600. On był chyba w tej samej cenie albo troszeczkę tańszy. I pamiętam AT5 albo AT6 Segwaya, z tego co kojarzę. I to były takie ceny mniej więcej zbliżone do siebie. Te quady kompletnie nic nie oferowały. Teraz sobie pomyślcie, ile w 2020, 2021, 2022 roku człowiek zarabiał, jak zarabia teraz i jaka jest przekładnia, jak się to wszystko przekłada na temat, ile można z wypłaty na przykład kupić procent quada.
I teraz tak, te 43 tysiące złotych, które ja wydałem, a Kymco to jeszcze jest mało, bo później kupiłem po 2 latach CF Moto. CF Moto 54 tysiące złotych zapłaciłem za CF Moto G2 1000, Golas bez bumperów, bez relokacji, bez niczego, nic prawie do niej nie było. Żeby ją dozbroić, trzeba było mieć jeszcze chociaż 6-7 tysięcy złotych, czyli wychodzi grubo ponad 60. Ja zapłaciłem za nią 54, ale ona była warta 55, 56, 57 nawet u niektórych dealerów. Więc średnia cena to była 55 tysięcy złotych w 2023 roku. I teraz zobaczcie, za te pieniądze nic się nie dostawało. Fakt, że była bezawaryjna i nadal one są bardzo dobre, ale nic nie oferowały więcej. A teraz taki Loncin, który wychodzi w ekstra cenie i ludzie zamiast mówić o tym, że to jest naprawdę dobra cena, że za te pieniądze, no to jest pół darmo taki kład. Tu Loncin tylko strzela sobie trochę w kolano, bo cenę za normalnego ma 48 tysięcy. Myślę, że tu dużo ludzi jakby chciało nawet kupić pierwszego kłada, co nie polecam od razu pierwszego kłada kupować sobie Muda 1000, bo teraz przejdziemy zaraz też do tej kwestii opon i wszystkiego. Te kłady na pewno nie są dla początkujących riderów. Moim zdaniem Muda powinno się kupować jako albo drugiego, jeśli ktoś ma dużo pieniążków, albo powinno się kupić go drugiego, czyli nauczyć się jeździć dobrze pierwszym kładem, troszkę mniejszej pojemności, albo nawet 1000, ale w podstawie, a później sobie zakupić Muda, nie? On jest troszkę tam przemieniony, troszkę ma inną przekładnię, troszkę tam jest <clears throat> taki bardziej jakby wolny, a silniejszy do terenu, nie? No po to robią właśnie te Mudy. I dlaczego to robią? Że skrzynia na przykład troszeczkę jest inne przełożenie i one troszeczkę wolniej pojadą, ale za to są silniejsze w terenie. Teraz sobie pomyślcie, że większość ludzi, co kupuje zwykłe tysiące, nagle przerabiają. Ja też jestem ogólnie zwolennikiem tuningu, nie? I przerabiają sobie na przykład właśnie, nie wiem, rolki sobie zmieniają, czy cokolwiek, żeby ten kład miał więcej siły. No to jeżeli ja kupuję Muda troszkę przerobionego przez producenta i nie muszę już nic kombinować ze skrzynią, ani ze wszystkim, bo ten kład jest silny, ale trochę wolniejszy, no to chyba bardzo dobrze. Ja wiem, na co się pisze, jeżeli ja takiego kłada potrzebuję. Mówienie o tym w internecie, że kłady, że nam wciskają, że nam proponują i tak dalej, no to pamiętajcie, to jest marketing, to jest, każdy tam chce pohandlować i jak dealer do tego podejdzie, Jeden podejdzie lepiej, drugi podejdzie gorzej, ale nie można wszystkich brać też jedną miarą. Test tego Loncina, bo chciałbym się odnieść też do Novicentrum. Moim zdaniem film na duży plus. A dlaczego? Zobaczcie, topili po błocie, prawie go utopili i źle. No to jakby jeździli po wodzie, po jakimś tam asfalcie, po szutrach, po lesie, to by każdy powiedział, no panie, ale dlaczego nie jeździliście po wodzie? No przecież to jest mud, nie? Bo to ma duże opony, po to ma relokację, żeby go dobrze przeorać w mocnym terenie. Zrobili to na piątkę z plusem moim zdaniem, a że nie wspomnieli o tym, że opony są niewygodne, to większość ludzi myślę, że... Czekajcie, bo zniknął mi ekran. Większość ludzi myślę, że zna temat. Jeżeli są zainteresowani takimi kładami, na pewno najpierw sobie poczytają, posprawdzają i też nie pierwsi od razu kupią sobie muda. Dużo ludzi przejdzie z mniejszych pojemności właśnie na tego muda, ale już co mają kłada. Raczej osoba, która pierwszy raz ma do czynienia z kładowaniem, nie zakupi takiego potwora. A z nas, tutaj osób, które dużo jeżdżą, a jest nas naprawdę dużo, nie mówię tu o mojej grupie, tylko ogólnie o całej Polsce, nie trzeba tłumaczyć, jak zachowuje się opona typu właśnie błotna CST, czy tam jakieś inne, tak? One wiadomo, chwytają bardzo dobrze, trzeba się z tym liczyć. Co do gwarancji, o tym też chciałem chwilę powiedzieć. To, że gwarancji nie ma kład, tam teraz widzicie w internecie cały czas jest hejt, co człowiek nie wrzuci, to zaraz ktoś tam ma jakieś ale. Pamiętajcie, że w większości kładów gwarancji nie działają. Na przykładzie mojego Kymco mogę Wam powiedzieć, że w 2021 roku jak kupiłem, po 1000 kilometrach byłem na wymianę oleju ponownie. No i panowie z jednej sieci dealerskiej, znaczy to nawet nie sieć, tylko dealer tutaj niedaleko mnie, widział, że się chyba bardzo nie znam na kładach i powiedział, że mam wahacz do wymiany. No to mówię, to wymieniajcie. 1000 kilometrów, nowy kład. Ja dosyć sporo jeździłem wtedy po polach tylko. Uczyłem się jeździć, więc te kilometry mi w miarę szły. No i powiedzieli, że nie ma takiej możliwości, że ja muszę kupić ten wahacz i do importera, jak wyślą importer, jeżeli zadeklaruje się, że pokryje te koszty, to mi zwrócą i uznają tę gwarancję. Ja się na to nie zgodziłem, bo ten wahacz wtedy kosztował 550 zł, pamiętam, to było dla mnie dość dużo pieniędzy. No i co najlepsze, na tym wahaczu te Kymco jest cały czas. A do wymiany był sworzeń. Zwykły sworzeń. Więc tutaj no trzeba na to patrzeć, nie? I trzeba troszeczkę na kładach się jednak znać, bo takich laików jak ja byłem kiedyś, to właśnie bzykają w taki sposób, nie? Nieuczciwi handlowcy i sprzedawcy.
Więc tak i od tamtej pory pamiętam, że gwarancji powiedziałem dość. Każdy następny quad jest bez gwarancji. Zaczęliśmy robić tutaj razem z kolegą te quady. <clears throat> Trochę się poznało tej mechaniki i od tamtej pory ja mam wywalone na gwarancję. Więc mówienie, że gwarancji nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, na to, na to, ja na to bardzo nie patrzę. Ale jeżeli ktoś kupuje quada takiego do orania, do ciurania, musi się z tym liczyć, że gwarancji raczej na niego mieć nie będzie. I pamiętajcie jeszcze jedno. Ostry teren nie oznacza ostre upalanie, bo można takim Loncinem większość rzeczy zrobić sobie spokojnie, łagodnie. Gdzie ja Can-Amem jak jeżdżę, to też nie wjeżdżam do wody z 50 na godzinę, nie lecę jak głupi, tylko potrafię sobie technicznie pojechać w różnym terenie i do tej pory na razie wszystkie dyfry, wszystko jest ok. Też na kołach błotnych, tylko ja jeżdżę na 27 na Obor Scorpio. 30 sobie zakupię kiedyś, może. Jeżdżę bardziej ekonomicznie. Może tak, nie na wariata, nie? I myślę, że większość ludzi, co kupi sobie takiego muda, to też nie będzie, że od razu wow, szał, bo to się można też zabić, pamiętajcie. To jest ciężki kład. Na kładach, na tym trzeba bardzo dobrze jeździć, mieć sporo siły, nauczyć się przede wszystkim kłada i dopiero wtedy można go orać. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Ceny innych kładów, które były kiedyś, a są teraz, to pomyślcie sobie, że na przykład TGB. TGB Blade 1000 w wersji tej takiej najbogatszej w 23 roku kosztował 64 tysiące bodajże. I teraz sobie pomyślcie, że on nic nie oferował. On miał kufrów nawalone, on miał nawalone różnych kanistrów i kompletnie nic więcej. A teraz sobie popatrzcie, w jakich cenach można kupić fajne Chińczyki, nauczyć się tego świata kładowego, nauczyć się jazdy. Tylko w zgodzie tej jazdy trzeba się nauczyć i nie można się wywyższać, kto jakiego ma kłada, bo to nie o to chodzi. Jest dużo nienawiści w internecie, jest dużo niezgody i moim zdaniem powinniśmy od tego uciekać. Komentarze są różne u różnych, nie będę mówił, ale to nie tędy droga. Pamiętajcie, nieważne czym, ważne z kim, ja to powtarzam. Teren powinien łączyć, a nie dzielić. Nie po to człowiek wydaje kupę pieniędzy, żeby jeszcze się później denerwował i stresował w trakcie jazdy, że z kimś tam się nie dogaduje, bo ten ma takiego kłada, a ten ma takiego kłada, nie? To nie jest najważniejsze. Co Wam jeszcze chciałem powiedzieć? <clears throat> Ja tego Loncina chętnie bym przetestował, pojeździł po swojemu, trochę go przeorał, tak jak fajnie mi się jeździło X-Wolfem 1000 normalnym, tak jak mi się fajnie jeździło tymi wcześniejszymi Loncinami, tylko no, jak jeździłem 550 i 700 X-Wolfem Mud, no to tam ta X-Wolf Mud odpadł dla mnie, 700 w ogóle nie polecam, 550 jak na pierwszego kłada jak najbardziej.
Co do innych quadów, słuchajcie, czy to będzie CF Moto, czy to będzie niedługo QJ Motor MUT, to wszystko jest bardzo do siebie zbliżone. Więc nie ma, dla mnie nie ma quad lepszy, lepszy, gorszy. Nie każdy kupuje quada sobie takiego, jaki mu się podoba, na jakiego go stać. Pamiętajcie, Can-Am jest najlepszy, pewnie będzie najlepszy, Polaris jest dobry, będzie dobry, będzie szybki, tego nikt nic nie zmieni. Tylko jest jedno ale. Kupując Can-Ama, jedna osoba kupi go za wypłatę, a druga osoba bierze na niego kredyt na 5 lat i go spłaca. I się boi o to, żeby mu się czasem nic nie stało i nie urwało, bo nie będzie go stać później na naprawę. Takiego Chińczyka raczej będzie stać na naprawę, jeżeli ktoś kupi sobie w przedziale cenowym 40-50 tysięcy, przepraszam, i nawet weźmie sobie na niego leasing z ratą, nie wiem, 800 zł miesięcznie, no to będzie go raczej stać też na utrzymanie tego quada. Wydać 50 tysięcy złotych w dzisiejszych czasach to jest tak jak 9-10 lat temu wydać 20 parę tysięcy. To jest taki przelicznik mniej więcej, ile człowiek teraz zarabia, a ile zarabiał kiedyś, nie? Więc to nie są nie wiadomo jak wielkie pieniądze na takie zabawki. Ale wydać 100 tysięcy na quada, no to już jest różnica, tak? Bo można mieć za te pieniądze dwa różne quady dla rodziny na przykład. Ale nie porównujmy i nie róbmy tej burzy takiej w internecie, że to jest jak Can-Am czy prawie Can-Am. Jest bardzo ładnym sprzętem, jest wiele bardzo ładnych teraz quadów na rynku. Kupujemy też oczami, bo quad musi się podobać, ale kupujmy też mądrze, wybierajmy mądrze pojemności dla siebie, bo nie każdy potrzebuje 1000 pojemności, ale też nie każdy, co kupi 500, jest zadowolony, bo po tygodniu czy po dwóch mu się nudzi i jednak by chciał tego 1000, nie? To też są różne opinie. Dla mnie ten X-Wolf 1000 Mud jest petardą jakościowo i wiem, że jakościowo Loncin jest bardzo dobry. Myślę, że ten Mud też będzie dobry. Teraz zobaczcie sobie, macie X-Wolfa, który ma wszystko. Odejmijcie mu z tej ceny, odejmijcie mu bumpery, odejmijcie mu relokację, snorkle, duże opony, jakiś tam zadupek z tyłu czy cokolwiek. To jest w granicach 10 tysięcy pewnie wszystkie rzeczy będą kosztowały te akcesoria dodatkowe, tak? Tam jest tam skrzynia trochę zmieniona, coś tam jeszcze jest pozmieniane, ale niech będzie 10 koła. Czyli za 42 tysiące macie quada 1000 Gdzie gdyby nie ceny QJ Motor rok temu, gdyby QJ Motor na rynek nie wszedł, to TX Wolfy by się zaczynały o 10 tysięcy co najmniej więcej. Więc rynek chiński, który nas zalewa, trzeba się cieszyć, trzeba się z tym liczyć, że będzie tego jeszcze więcej i że my mamy jakiś tam chociaż wybór, nie? Mówię, kiedyś tego nie było. Tyle ode mnie. To chciałem poruszyć. A jeszcze chciałem się napić dobrej kawy. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.